Cześć, z tej strony Jacek Kolekcjoner i dzisiaj chcę wam pokazać komiks Domena Królów. Jest to kolejny komiks z serii Marvel Classic wydawanej od już jakiegoś czasu przez Egmont, chyba od 2015 roku. Tak się prezentuje przód tego komiksu, tak się prezentuje tył, a tak się prezentuje grzbiet. To nie jest pierwsze coś królów wydane <laughs> przez Egmont, dlatego zaraz pokażę wam całą resztę. Ale najpierw zerknijmy sobie do wnętrza. Tutaj mamy kredyty i tak wygląda komiks. To jest na pewno część z <laughs> z kosmicznego uniwersum Marvela. Tak, nie mogę się przyzwyczaić i do nagrywania tutaj w tym miejscu i do nagrywania do góry nogami, ale postaram się to zrobić. Wiem, chcę się przykładać do tego, jak prezentuję komiksy i żeby wszystko było widoczne, żeby wszystko było czytelne. Dlatego głównie, że wszystko, co zrobię, zostanie mi i tak wypomniane w komentarzach. I dobrze, zaznaczam to dobrze, jeśli chcecie czegoś więcej, jeśli chcecie coś inaczej, piszcie mi o tym. Nie zawsze się do tego dostosuję, ale <laughs> będę się starać, żeby te filmy były coraz lepsze. Więc w każdym razie tak wygląda komiks Domena Królów. Jest to dosyć grube tomiszcze. I z tego co widzę, tak, tutaj mamy na końcu prezentację innych kosmicznych eventów Marvela, takich jak Anihilacja i teraz mamy w ogóle nowe komiksy wydawane w ramach Marvel Now 2.0, wcześniej Strażnicy Galaktyki i teraz w ramach linii Marvel Fresh Wojny Nieskończoności. W miękkiej oprawie ze skrzydełkami. Robiłem unboxing na kanale, więc jeśli jeszcze nie widzieliście, to możecie kliknąć, zaraz będzie adnotacja zresztą. Ale jeszcze nie klikajcie, ponieważ chciałbym wam pokazać, jak wygląda cała kolekcja królów razem, ponieważ mamy Wojnę Królów, Preludium Wojnę Królów i teraz jeszcze Domenę Królów razem już wydane i nie zapowiada się, żeby jakiś kolejny komiks był dalej. Tak wyglądają wszystkie trzy grzbiety razem. Pięknie to będzie wyglądać na półce i pięknie się będzie prezentować. I wychodzi na to, że Domena Królów to nie będzie najgrubszy komiks z tych trzech. Właściwie można powiedzieć, że drugi pod względem grubości. Nieważne, od której strony liczycie. <laughs> Dobrze, tak wygląda cała kolekcja Wojna Królów, Wojna Królów. O, w sumie ułożyłem to w złej kolejności, ale nieważne. Domena Królów, tak się prezentuje ten komiks. Jeśli jeszcze go nie macie, możecie go kupić, klikając w link, który się znajduje w opisie pod tym filmem. Ja wam bardzo dziękuję za oglądanie, miło jest wrócić. Trzymajcie się i do zobaczenia w kolejnym odcinku. Na razie.